Witam Państwa. Gołębie Bolka. Późno wieczorem, 21:20. Dopiero karmię. Przyjechaliśmy z pracy. Trochę poprzekładałem jajek od krótkich, może coś tam się uda. Dla winerki też podłożyłem jeden. Jedne karmią swoje same. Gołąbki. No chodźcie, chodźcie, bo już późno. Tutaj jasne żałobniki. Teraz trochę im się wykluwało młodych. Bo na początku to pomarzło dużo. Słabo tutaj. I tu kilka młódków długich. Teraz się zobaczymy, co z tego lęgu będzie. To już i tak ostatni lęg, bo to już jest maj. Wchodzić, wchodzić, wchodzić. Żałobniki i ten. Tam Budapeszty sobie siedzą. Też dałem dopiero jeść. Pokażę Państwu na gołębniku trochę. Jeszcze do murzynku zobaczyć. Też wszystko je głodne. W niedzielę coś wam nagram tam na działce. Dzisiaj to przybijemy siatki tam na sufit i ja chciał już w niedzielę młode tam przerzucić ten jeden przedział, chociaż dla tych się młodych zrobię. Pojadę jeszcze do Andrzeja po siedziaki. Tutaj mam ze 40 sztuk do przerzucenia tych młódków. Trochę tego jest. Albo się tam mnożą, widać. Najważniejsze, że gołębie w formie, nie chorują. Wszystko jest na razie w porządku. Nie mam czasu tak nagrywać nawet, bo to ciągle ta praca, ciągle coś. Późno się przyjeżdża. Na działce też to powoli wszystko idzie.
Ale już muszę te młódki przenosić, bo już tutaj z tydzień powychodziły. Niech się tam przyzwyczajają. Na razie im taką zbiję tam na szybko wolierkę, żeby siedziały sobie pod wolierką. Te wszystkie młode mam tu do przeniesienia ze 40 kilka młodych. Bo przenosimy to wszystko na działeczkę, one sobie już tam siedzą. Już jak Państwo widzą, ciemno się robi. Pogody też niesprzyjające, cały czas wieje, pada. Jest zimno. Co maluchy, co maluchy. Karmić, karmić swoje pociechy. Tutaj trochę krótkie. Teraz przełożyliśmy jajka od dwóch par blawinerów. Od winerów zabraliśmy dwa młode. Zobaczymy, co z tego będzie. Także jeszcze z miesiąc zaczniemy trochę szturchać młódki na działce. W niedzielę chcemy już przenieść, chociaż tam siedziaki tylko im nabić i tego, bo nie mam też czasu kiedy. W końcu wam tam coś nagram na tej działce. Także o, chmurki na niebie. Cały czas opaduje, mocno wieje. Tak to jest, nic się nie poradzi. Z tymi pogodami to jest masakra. Także pozdrawiamy wszystkich oglądających. Życzę wszystkim dużo młodych w tym roku. No i na jesień oczywiście ostrego ganiania. Także pozdrawiamy wszystkich jeszcze raz i do usłyszenia.